Czujesz to podczas chodzenia lub wchodzenia po schodach, to może być twoje biodro.
Teraz zajmiemy się tym w ramach Sofa Soboty. Zrobimy to w taki sposób, abyś mógł to naprawdę łatwo zrozumieć i łatwo wykonać, a nawet ćwiczyć z nami. Jeśli dawno nie ćwiczyłeś, to jest właśnie ten format. Jeśli sprawia ci trudność, wspieramy cię tak, abyś mógł dobrze to zrobić.
Dla każdego z was, zaczynając od młodszych osób, aż do tych, którzy są już nieco starsi.
Zaczynamy pierwsze ćwiczenie. Możesz się położyć. Tak, dobrze słyszysz. Kładziesz się wzdłuż krawędzi kanapy, a jeśli masz problem również z prawym biodrem, wtedy prawa noga musi być na podłodze. Jeśli masz to po lewej stronie, zrób ćwiczenie z drugą nogą na podłodze. Tak, a teraz Petra zaczęła już ćwiczyć. Do ćwiczenia kładziesz się i musisz leżeć najlepiej dokładnie wzdłuż tej linii, a prawa noga wraz z prawym biodrem opada w dół. Może się okazać, że na początku to rozciąganie jest za duże. Zacznij więc, ustawiając nogę w ten sposób, żebyś się najpierw dobrze poczuł w tej roli, którą poznajesz. Potem stopniowo, kawałek po kawałku, przesuwasz się dalej stopą do przodu. A kiedy zacznie ciągnąć w okolicy pachwiny, boleć w plecach, tutaj w rejonie miednicy, a może nawet trochę zewnętrznie, wtedy zatrzymaj się w tym miejscu. I czekasz, aż to ciągnięcie stanie się mniej odczuwalne, a potem kontynuujesz rozciąganie. A kiedy jesteś całkowicie wyprostowany, to osiągnąłeś cel i wtedy po prostu leżysz tak. A teraz rozciągamy dokładnie to, co często jest przyczyną bólu bioder, to co przez zbyt długie siedzenie staje się zbyt krótkie.
Naprawdę bardzo lubię to ćwiczenie, ponieważ wieczorem, kiedy jestem już trochę zmęczony, a może nie udało mi się zrobić tylu rzeczy, ile naprawdę planowałem i chciałem zrealizować, wtedy mogę się po prostu wygodnie położyć na kanapie i automatycznie rozciągam swoje mięśnie. I to naprawdę dobrze pomaga moim biodrom.
To, o czym mówię, to stałe, ciągłe rozciąganie. Jeśli zauważysz, że staje się ono dla ciebie za mało intensywne, możesz wziąć poduszkę z kanapy i umieścić ją delikatnie pod swoimi pośladkami, aby zwiększyć intensywność tej pozycji. Tam miałbyś dodatkowe podniesienie i więcej rozciągania. I w ten sposób możesz to świetnie wyrównać. W przeciwnym razie po prostu weź głęboki wdech, głęboki wydech i postaraj się, aby dolna część pleców pozostała na sofie. Postaraj się opuścić dolną część pleców jeszcze niżej w dół, żeby nie leżeć z wklęsłym kręgosłupem. To tylko mała wskazówka. Spróbuj to zastosować. Wtedy rozciągnięcie może się stać jeszcze trochę Bardziej wyraźne. Teraz przejdźmy do drugiego ćwiczenia. Chodzi o przeciwną stronę, czyli pośladki. Spójrz, usiądź sobie trochę na krawędzi tej kanapy. Wcześniej ćwiczyliśmy z prawą nogą, prawą nogę, a teraz połóż prawą stopę na lewą stopę i pozwól, aby to kolano opadło tak nisko, jak tylko możesz. Masz problem z lewej? Wykonaj to ćwiczenie po prostu lewą, czyli odwrotnie niż teraz widzisz. Teraz powoli, można powiedzieć spokojnie chwyć obiema dłońmi swoje kolana, staraj się wyprostować kręgosłup, a następnie pochyl się do przodu, a wtedy prawdopodobnie poczujesz napięcie w prawym pośladku. Tam znowu rozciągamy to, co jest za krótkie. To może ciągnąć w pachwinie, w biodrze, może ciągnąć z tyłu pośladka, trochę po zewnętrznej stronie nogi. Idź powoli do przodu, aż poczujesz dobre rozciąganie, a potem stopniowo dodawaj trochę więcej. Petra, pozostań w tej pozycji, jeśli coś czujesz, zostań tak. A jeśli nie, weź sobie jedną, dwie książki, tyle ile będzie potrzebne, stawiając prawą stopę na nich. Stawiasz lewą stopę na górze, a prawą nogę tak przekładasz, żebyś to wyraźniej poczuł. Więc poprzez to podniesienie lewej stopy możesz znacznie wzmocnić efekt. Następnie wchodzisz coraz głębiej, schodząc coraz niżej. Zwracasz uwagę, czy dolna część pleców lub sprawdzasz, czy dolna część pleców jest dobrze wyprostowana. I idź cały czas do przodu, szukając praktycznie rozciągania. Oddychaj spokojnie, połowa czasu już minęła, trzymaj się. Gdyby to w międzyczasie stało się zbyt intensywne, wracasz nieco do góry, aby móc to znowu lepiej znieść i żeby wciąż był to komfortowy ból, który można wytrzymać. Czy możesz spróbować także świadomie oddychać, bardzo głęboko i spokojnie wdychać, a przy każdym wydechu jeszcze bardziej stopniowo pogłębiać to rozciąganie?
I nie zdziw się, jeśli nie zejdziesz tak nisko jak ja. Może się zdarzyć, że dojdziesz tylko do tego punktu i już mocno, naprawdę mocno ciągnie. Zostań tutaj. W tej sytuacji i to też już pomaga twojemu mięśniowi pośladkowemu, aby się rozciągnąć.
Ważne jest zawsze, żebyś czuł rozciąganie, bo rozciągamy się tylko wtedy, gdy je czujesz. I dlatego musisz tego odczucia szukać. To też trochę ćwiczenie. Najlepiej powtarzaj to ćwiczenie codziennie, a będziesz robić to coraz lepiej.
A potem powoli znów się wycofujesz. Stajesz, poruszasz trochę nogami, robisz parę kroków, bo to jest bardzo, bardzo ważne, żeby poczuć różnicę przed i po, bo wtedy możesz dobrze zrozumieć, jaki wpływ ma to ćwiczenie na ciebie.
Byłoby naprawdę wspaniale, gdybyś znalazł sześć razy w tygodniu czas na wspólne ćwiczenia ze mną, dlatego najlepiej zapisz sobie ten filmik do przyszłego wykorzystania.
Tylko tak ćwiczenie dobrze zadziała, budując rutynę i pozwalając ci robić je regularnie. Wkrótce dojdziesz do stanu, że nie zechcesz tego opuścić, bo poczujesz, jak to dobrze działa.